Bum. Leci, leci. Ciach. Siemaneczko, tu Szakal z tej strony, witam Was na moim kanale i witam Was w M K G czerwcowym. W czerwcu jedziemy grubo grubości, bo mamy M K G Pro. Takie dostałem zamówienie na zaprojektowanie takiej maszynki i możliwe, że będę ją montował, zobaczymy. Także nie uprzedzamy faktów, jedziemy z koksem. Um, Procek Intela i siedem nowy dziesięć siedemdziesiąt. Klient chciał Intela, bo do tego chciał, pytałem, czy chce A M D, więcej rdzeni, cena zbliżona, ale więcej rdzeni, tyle że no, ten też nie będzie podkręcany, tylko w turbo będzie śmigało, bo boi się podkręcania, więc powiedział, że nie chce podkręcania. No i jakby budżet tak żeśmy zostawili, że się procek te na tam siedemset, tutaj osiemset, dwieście, tam nie wiem, te kilkaset złotych już by się nie zmieścił. Także aplikacja też Intela preferuje jego, więc, więc wybrał Intela. Okay. Do tego chłodzonko Krakena X pięćdziesiąt trzy będzie działać na, to, na tą podstawkę na L G A tysiąc dwieście, jest kompatybilna, także luz. Płytka, no niestety mikro A T X-a nie ma, ale T U F Wi-Fi. Miała być z Wi-Fi i chciała Asusa, więc nie ma innej <laughs> opcji tak naprawdę, a też żeby nie zapłacić nie wiadomo ile za płytę, jakieś dwa tysiące czy ileś. Także cena jest w miarę ok, tufy są dobre. A ewentualnie będzie mógł sobie kiedyś prockę wymienić i podkręcać na niej też da radę. Spoko. RAMu trzydzieści dwa giga, Tridenty Neo, Zetki Neo, to jest z białym tam takim tym, tam trzy sześćset C L szesnaście. Standard, że tak powiem. No ale trzydzieści dwa gigsy, nie? Więc jakby trochę więcej. E, terabajtowy dysk S S D, N V M E, N V M E, N V, N V M E <laughs> na, na ten, na, na P C I-u. Um, na system. Na dane mieliśmy włożyć RAIDa. Na początku włożyliśmy RAIDa w RAIDzie e, um, i pierwszym <coughs> dwie ósemki, ale no budżet nam tak zawaliło, że podmieniliśmy trochę, zrobiliśmy nie RAIDa, tylko jeden dysk, ale dodatkowo tam potem zobaczycie, będzie jeszcze dysk zewnętrzny, też czterobajtowy. Quadro cztery tysiące R T X, no chciałem włożyć lepszą kartę, na razie nie zmieściłem <laughs> w budżecie niestety. Ale ta powiedział, że mu spokojnie powinna wystarczyć, w razie czego doładuję sobie drugą. Albo wymieni tą. No, zasilacz tam sześćset pięćdziesiąt wystarczy spokojnie Seasonica. Bez problemu. Znaczy jak będzie chciał kartę włożyć jeszcze jakąś, no to warto by było pewnie go wymienić. Obudowę taką fancy trochę, no bo to architekt, tam koledzy przychodzą i ten, i, i, i trzeba tam czasem Wiecie co, <laughs> pobrylować. <laughs> Więc obudówka taka pokazowa. Dodatkowo wentylki trzy, dwa na jeden jest na tyle. Tutaj w tej obudowie standardowo jest wentylek, w specyfikacji jak zajrzymy, to jest wentylek tylny sto dwadzieścia, dodatkowe wentylatory trzy z przodu, jeden z, no jeden z tyłu, ale no to ten, ten jeden z tyłu mamy, więc powiedzmy trzy z przodu będziemy mogli sobie obsadzić, o ile się nam uda, bo nie wiem jak tam będzie, czy te dwa i, i um, da się zestawić dwa ze, z chłodnicą i ten trzeci sobie będzie, czy, czy tylko dwa będziemy mogli założyć, no ale w razie czego mamy ten trzeci też. A, to tak. Um, dwa monitory Samsunga ultrapanoramiczne um, i U P S-ik, bo chciał U P S-ika, więc jakiś tam U P S-ik wystarczy taki na te parę minut na wyłączenie aplikacji. Blu-raya, nagrywarkę zewnętrzną a, i dysk zewnętrzny daty cztery terabajty. Nie? Taka, taki, taki zestawik. Tam jeszcze kilka rzeczy dodatkowych będzie, ale już tu nie pokazywałem. Windows oczywiście dziesiątka będzie. Oj, coś ten koszyk tutaj widzę, że w ogóle Morele jakoś tak dziwnie chodzi. Nie wiem o co chodzi, ale, ale jakoś tak przymula. Tam będzie jeszcze drukarka laserowa kolorowa, będą jeszcze takie sto dwadzieścia osiem giga peny, cztery sztuki, co tam jeszcze, coś tam jeszcze było, kilka rzeczy. Także jedna ważna rzecz, nie spodziewałem się, bo żeśmy zostawili taki sprzęt i wysłałem do, do handlowców, do Moreli, do opiekuna tam, żeby nam wycenił jakiś rabat, nie? No i tak jakby nie nastawiałem kolegi na, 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 ten, na to, że ten rabat jakiś tam będzie duży. Spodziewałem się, że będzie. Jak robiłem ostatnio, to no nie wiem, dwieście pięćdziesiąt złotych chyba dali. E, tylko że był tańszy zestaw, nie? No tutaj łącznie wszystko wyszło dziewiętnaście tysięcy po rabacie, ale najpierw był jeden monitor i nie było Windowsa chyba. I wyszło tam siedemnaście, siedemnaście sześćset chyba. A jak daliśmy do, do rabatu, to nam obniżyli do szesnastu osiemset, dziewięćset złotych, więc sporo. No to dobraliśmy drugi monitor Windowsa i wyszło dziewiętnaście, chyba sto za wszystko. Także taka, taka, taki sprzęcik, taka maszynka. No i tyle myślę, no co tam dużo wydziwiać. To jest M K G Pro, więc jakby jak M K G Pro mamy, to będzie jeszcze M K G takie zwykłe zrobimy, gdzie będzie i propozycja, ale to już nie dzisiaj.
Będzie propozycja i na Intela, i na mm, moja taka gamingowa, i na Intela, i na A M D. Oczywiście na procki, bo grafy to pewnie bardziej wezmę już GeForce, R T X-y, bo te radki to tam tak trochę słabawe. No, to co? To by było na tyle na dzisiaj. Szybkie, szybkie M K G i co? I do zobaczyska. W niedzielę będą oczywiście um, Szakutoksy. A dzisiaj może coś jeszcze pyknę, jakiegoś Tarkowa czy coś, zobaczymy. No Warzona nie pyknę, bo muszę usiąść do tego dysku a i go drugiego postawić wszystko. Znaczy Windows już mam, muszę wrzucić O B S-a, muszę wrzucić Warzone'a właśnie, to dużo zajmuje, więc zainstalować go na osobnym koncie i sprawdzić, sprawdzić sobie, czy to będzie działało. Jak nie, no to komp do wymiany <laughs> dla Warzona, żeby nagrywać. No nie, no może Tarkowa pyknę. Zobaczymy. Także to by było na tyle. Dzięki za uwagę. Cześć, trzymajcie się, szakala do niedzieli ewentualnie.